Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o Sylwestrze 2021-2022 w Fortnite. No ale standardowo przed filmem prosiłbym ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i suba na kanale wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy do końca roku po 2000. A ja już zapraszam was do oglądania. A więc jak wiecie, Sylwester to po prostu 31 grudnia, kończący jeden rok i zaczynający następny. W tym przypadku kończy on 2021, a zaczyna 2022. I jest on obchodzony na całym świecie, dlatego Fortnite postanowił, że również w grze wprowadzi nam festiwal właśnie sylwestrowy. I jako że takowy zawita, chciałbym was dzisiaj zapoznać ze wszystkimi zmianami, które trafią właśnie do gry. Jedną z takich zmian jest to, że dnia 1 stycznia albo już 31 grudnia do Fortnite'a do sklepu zawitają skiny, plecaki, emotki i tak dalej, różne związane z Nowym Rokiem. I będzie można je zakupić w sklepie za fałdolce. Kolejną rzeczą jest to, że powoli Fortnite będzie nam zabierało motyw świąt Bożego Narodzenia i świąteczne skiny wkrótce znikną ze sklepu. Dlatego jeżeli jakiś skin ci się świąteczny podoba, a jeszcze go nie masz, no to radzę ci szybko go kupić. Kolejną zmianą jest to, że w Sylwestra 2021-2022 na całej mapie przez 24 godziny w rzeczywistości będzie co godzinę o różnych godzinach puszczana muzyka, w związku z czym bitwa na mapie będzie przerywana i będzie nasza postać tańczyć. A teraz zapytacie, dlaczego co każdą godzinę? Są na to dwa powody. Jeden taki, żeby każdy gracz mógł się nacieszyć, ponieważ nie każdy byłby w stanie wyjść do gierki o właśnie równej godzinie. A drugi związany jest z rzeczywistością, ponieważ w każdym regionie świata jest o innej godzinie Sylwester, a to wszystko za sprawą stref czasowych, które to, że nowy rok w każdym regionie zaczyna się o innej godzinie. Moim zdaniem będzie cudowna atmosfera, a jeżeli nie masz co robić na Sylwestra, to zapraszam Ciebie na live'a dnia 1 stycznia o północy 30, na którym będziemy oglądali fajerwerki, zarówno w Fortnite, jak i na YouTubie w rzeczywistości. Będziemy czekali na nowy sylwestrowy sklep w Fortnite dnia 1 stycznia, grali z widzami i co ciekawe, może włączę kamerkę. Dlatego wszystkich zapraszam, a ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.